I witajcie, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie, z tej strony Matornen, witam was w kolejnym odcinku Plants versus. Zombies Garden Warfare. Po wielu, ale tak naprawdę wielu bitwach z oświetleniem, ustawieniem kamery, mikrofonu, monitora i wszystkich innych jeszcze pierdół udało mi się w końcu znaleźć ustawienie, które jest w miarę optymalne, daje radę, dzięki czemu mogę wreszcie na spokojnie zacząć nagrywać ze swojego pokoju Plants versus. Zombies Garden Warfare wraz z kamerką. Dlatego zapraszam was już bez żadnych przejść, bez żadnych oczekiwań do kolejnego odcinka, tylko oczywiście zapowiem, że otwierając tak mnie pomiędzy nagraniami jakąś paczkę, otworzyłem, um, jak to jak się nazywa gościu, Sanitation Expert, czyli po prostu ekspert jakiś sanitar, nie sanitariusz, ale od sanepidu. No, widzę jakieś tam ma toksyczne odpady, coś takiego, może będzie zatruwał, może coś. Na pewno jest to inżynier, a skoro inżynier, to przydałoby się go wypróbować w trybie multiplayer, no bo jak wiadomo, zombie to jedynie w trybie multiplayer można wypróbować. Dlatego zapraszam was na dzisiaj na... A pofarmiłbym jeszcze, zagram sobie w Gardens and Graveyards. Enjoy! No dobra, rozpocznijmy więc rozgrywkę na Cactus Canyon. To jest oczywiście mapa z polem golfowym i w sumie cieszę się, że nie wylosowało mi Walnut Hills w nocy, ani w ogóle żadnego Walnut Hills, bo z tego co słyszałem, to ostatnio ta mapa się troszeczkę zbyt dużo buguje, żeby można było ją nagrywać i właśnie przez to również ciężko było mi nagrywać Garden Warfare, bo co drugą rozgrywkę na Walnut Hills musiałem kończyć przedwcześnie z powodu buga, który spowodował, że nie mogłem strzelać do przeciwników. Byłem taką zjawą, duchem, który był widziany przez przeciwników, czyli po prostu ginąłem jak szmata, nie mogąc nic robić przeciwko. No, nie mogąc po prostu się bronić, nie mogąc strzelać, nie mogłem robić nic, co by po prostu było możliwe do pokazania w odcinku. Parę razy pytałem już ludzi też, czy też mają ten bug, niektórzy mówią, że tak, niektórzy mówią, że nie. Najgorsze, najgorszy jest fakt, że najczęściej buguje się postać inżyniera, ale... O, mogę jeszcze przejść do drugiej drużyny, więc spoko, wezmę sobie inżyniera, tego nowego Sanitation Expert, zobaczymy, co on potrafi, co on umie. Ej, zaraz. Gdzie ja wlazłem? Aha, sorry, myślałem, że wlazłem na tego, na gnom bombę. Okazuje się, że jednak nie, że mogę sobie wypróbować szybko tego naszego Sanitation Expert za pomocą już tak naprawdę w ostatniej rundzie Gardens and Graveyards na Cactus Canyon, więc szybko go wypróbuję i ewentualnie potem zawsze możemy przejść do um, nawet może Garden Opsa, no bo w sumie czemu by nie, obiecałem wam kiedyś, że będzie Garden Ops, więc mogę jeszcze o, ewentualnie spróbować też za, włączyć się do jakiejś kolejki. Dobra, tutaj trzeba by było chyba pomagać sojusznikom, ale wolę jednakże troszeczkę posnajpić. Wejdźmy więc przeciwników i Sonic Bombo tutaj w lewo, w prawo, w lewo, w prawo. Jeden padł, tylko niestety Toxic P-Cannon oczywiście musiał mnie dorwać, przez co Toxic P-Cannon no niestety za słabo nie bije, a wręcz bije dosyć mocno, bo jeszcze ma tam Kaptur, który to, znaczy nie Kaptur, tylko Turban, który to prawdopodobnie jeszcze więcej mu tutaj tej toksyczności daje. E, powiem wam również, że z tego co widzę, ten Sanitation Expert dosyć mocno bije, bo po trzydzieści pięć przy dobrym uderzeniu, a jeżeli ich nawet nie trafią, to tam splash damage również. O nie, tylko nie Chomper, tylko nie Chomper, bo akurat Chompery to jest, są, jest naprawdę zmara, nie, ma, nie zmara, ale naprawdę no zgroza w Gardens and Graveyards, chociaż powiem wam, że jeżeli o to chodzi, to o, tutaj jakiś pewno Heisenberg się gościu próbował zrobić, niestety mu średnio wyszło, bo złe okulary miał, co nie zmienia faktu, że akurat Chomper, na Chompery chyba dosyć dobrze działają inżynierowie, no bo inżynierowie zarówno mogą ich przerwać, ich buroła za pomocą właśnie e, bomby dźwiękowej oraz również mogą przerwać buroła za pomocą tego swojego t, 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 no, jackhammera, czyli po prostu sprawić, żeby akurat sam taki przeciwnik nas nie zjadł. Tutaj mogę podejść do przeciwników od boku, ale niestety nie mogę podejść, bo oczywiście jestem już, zostałem już wykryty szybko. Niestety, ale jakiś Mysterious Energy, czy po prostu Flame Pulse postanowił mnie ściągnąć bardzo szybko, przez co po raz kolejny ginę. No. Cóż, no w samych bitwach niestety brakuje tego akurat e, czasu, znaczy nie, nie samego czasu, ale po prostu może, mogę powiedzieć, że brakuje te, tego uderzenia mocnego, ale to dlatego raczej, że nie trafię, że po prostu nie jestem w stanie trafić przeciwnika. A to chyba akurat nie jest wina samej postaci, tylko właśnie wina umiejętności. Dobra, Sonic Boom na Chompera by się przydał, żeby mu przerwać burołę ewentualnie, czy jakąkolwiek inną roślinę, więc jest asysta ze stuna. Tutaj jeszcze jakiś Toxic Pikenon jest chyba nawet ten sam, więc mogę go jeszcze tutaj posnajpić trochę, żeby ewentualnie tam jakieś peashootery głupie nie próbowały nam przeszkadzać w trakcie przepychania kuli do przodu. W sumie akurat do przepychania kuli za bardzo się nie nadaje, no bo wiecie, no inżynier prawdopodobnie samym, samym byłbym szybko zginął jako inżynier tam, tam zgromadzoni, jakbyśmy byli wszyscy razem koło tej kuli, więc po prostu postaram się ewentualnie tam tego Heisenberga ściągnąć. Niestety Heisenberg rzucił tą Chili Bean bombę za dobrą, więc a, no szkoda, szkoda, szkoda. Jeszcze trochę nie, niestety brakuje. Problem w tym również, że te wszyscy, ci wszyscy Heisenbergowie to są wszystko Toxic Picanony, więc no nie jest też zbyt fajnie, kiedy oni wszyscy razem powodują naprawdę duże toksyczne, ten, toksyczne obrażenia. No bo wiecie, jak już, jeżeli już coś jest toksyczne, to to powinno być likwidowane, no. Tak samo jak na przykład jest w grach M M O, znaczy w MOBA, jak ludzie mają toksyczne nastawienie, to się, to się eliminuje to nastawienie, poprzez no naprawdę dosyć, no, no na przykład bany na czat, żeby po prostu ludzie nie byli toksyczni. Na szczęście do, jest, udało się nam dotrzeć do checkpointa, jeszcze mamy trochę czasu, jeszcze możemy wygrać, to jeszcze ty, zgiń, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze jeden strzał, no gdzie? E, dobra, na szczęście u-, udało mi się w końcu go ściągnąć. Jeszcze tutaj Chomper, Vanquish Streak mi się nawet udało zrobić. Na szczęście jeszcze mogę pomóc na samym końcu, przy okazji również moi koledzy próbują tutaj nabić troszeczkę punktów do achievementa, no bo oczywiście jak dobrze... Tu jeszcze jest Sunflower, który przypływa strzela, no nieważne, nie zestrzelił. Jeszcze Sonic Bomba w kolejnego Peashootera. Udało mi się go zestunować, udało mi się go zestunować. Jest, jest, będzie? Nie będzie. A, szkoda. dziesięć procent zostało chyba niestety jego, go obrażenia ten periodyczne nie zdejmą, ale oczywiście trzeba też przyznać, że moi sojusznicy robią tutaj dobrą robotę, bo rzucając te bomby dymne, oczywiście próbują nabić mm, kolejne punkty po to, żeby samymi bomb-, bombami dym-, dymnymi, e, zebrać więcej, ale to dużo więcej, e, jak to się nazywa? Nie pamiętam, jak to się nazywało, żeby po prostu kolejne paczki, ten, paczki otwierać, tak. Niestety akurat samej kuli nie udało się przejść, prze-, przerzucić aż tak daleko, niestety rośliny stawiały troszeczkę zbyt mocny opór, co nie zmienia faktu, że rozgrywka się zakończyła wyjątkowo szybko. Jeden, no niestety ogródek, ogródek został, no nieodkryty, ale trzy tysiące sześćset monet, jak na taką krótką rozgrywkę, to chyba dosyć dobry wynik.
Znaczy, no może pewnie będę gdzieś na dole tabeli, ale to nie ma chyba znaczenia, jestem ostatni, bo dołączyłem się przy ostatnim momencie, ale to nie, nie zmienia faktu, że zagrałbym sobie jeszcze jedno Garden War, nie Garden Warfare, tylko Gardens and Graveyards, bo chciałbym jeszcze troszeczkę pograć tym nowym inżynierem, bo on rzuca dosyć mocno te kule i przy okazji właśnie on rzuca kulę, on nie strzela, czyli to możliwe, że on nawet ma granatnik. Sprawdzę to w następnej rozgrywce, a tymczasem enjoy! No dobra, no to mamy Driftwood Shores w nocy, dzięki czemu będziemy mogli obronić dużego kwiata albo wręcz przeciwnie, dużego kwiata zniszczyć. No w zależności oczywiście od której frakcji będziemy. Skoro jesteśmy w zombie, zombisach, to po raz kolejny bym sobie spróbował tym moim Sanitation Expertem, bo ze wszystkich klas, jeżeli chodzi o akurat zombie, nie, powiem wam, że tak, w zombie akurat nie mam żadnego ulubionego bohatera, bo Foot Soldierem mi się gra dosyć przyjemnie, akurat um, Scientistem teraz mi się gra dosyć przyjemnie, bo mam niezłe, całkiem niezłe klasy, Alstar również zawsze był potężny, a przy okazji również właśnie sam inżynier coś do zaoferowania ma, no bo powiedzmy, powiedzmy sobie szczerze, inżynier dosyć ważną klasą jest. Na, na szczęście, biorąc pod uwagę fakt, że nie da się zabić tutaj skacząc z wyskoku, no chyba że się akurat no skacze do wody, no to już jest kompletnie inna sprawa, ale nie da się tutaj zabić jakby z, z obrażeniami od upadku, więc po prostu mogę sobie, możemy sobie wyskoczyć bardzo szybko i wejść od razu w sam środek akcji, bo niepotrzebne są tutaj jakieś upro-, niepotrzebne są tutaj jakieś, nie wiem, no złe mechaniki, takie jak właśnie e, mechanizm upadku z dużej wysokości. No tak, takiego, tak jak powiedziałem, byle tylko nie wpieprzyć się w wodę. Nikt jeszcze nie zbudował teleportera, więc mogę być pierwszym akurat, ale chyba raczej nie, nie będzie to aż takie potrzebne, zwłaszcza że teleporter może i daje tą stówkę, a potem jeszcze dodatkowe punkty, ale raczej tutaj celem nie jest sam teleporter, a właśnie przejęcie ogrodu. A poza tym wiecie, niezależnie od tego, a nie, już został zbudowany, więc można powiedzieć, że aczyk, aczyk zaliczony, możemy przejść więc dalej do kolejnych celów, tak jak na przykład anihilacja przeciwników. Jak wcześniej powiedziałem, z tego co mi się wydaje, to sam akurat właśnie ten mechanik ma granatnik, znaczy no coś, ta, coś takiego na kształt granatnika, dzięki czemu akurat te pociski lecą lekkim lobem, a potem właśnie wybuchają, czyli wygląda na to, że będzie można przerzucać tymi pociskami nad właśnie nad, nad jakby przeszkodami, nad takimi miejscami jak na przykład beczki czy jakieś inne kamienie, po to, że właśnie żeby, przeci-, żeby przeciwnicy, którzy siedzą i myślą, że są bezpieczni, nagle, nagle dostali właśnie taką bombę z nieba, która ich potem damage'uje over time, czyli po prostu ma jakieś tam obrażenia periodyczne przez czas i potem, no wiecie, no to jest troszeczkę problem, kiedy nie, nikt nie wie akurat do, skąd do niego strzelają, a jednakże strzelają dosyć mocno. Tutaj troszeczkę oczywiście problem był z załadowaniem Sunflowera, ale na szczęście już wiemy gdzie jest, już wiemy kto to jest i możemy do niego zacząć strzelać, tylko byle, no, byle go trafić by się przydało. I, i, i udało, udało się nam go, ją zatrzymać i możemy przejść dalej, zająć sobie to jakieś fajne miejsce i ewentualnie wyczekiwać przeciwników, patrzeć, czy któryś tam nie siedzi i siedzi tutaj. Nie ma takiego kampienia na tych, na klifach, nie ma takiego strzelania z, in, z, tam, z dużych tam odległości. Dobra, przejęta pierwsza baza, ja mogę jeszcze tutaj nic, niczego, niczego nie spodziewających się przeciwników, wyciągnąć jeszcze z tej akurat, z tego akurat momentu i mówiąc, że nie ma kampienia, mam oczywiście, myśl, mam oczywiście na myśli to, żeby przeciwnicy nie kampili, bo jak ja to robię, to jest oczywiście bardzo, ale to bardzo pozytywnie i to jest taktyka i to jest skill, tak, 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 tak naprawdę. Uwielbiam w ogóle te całe, no, przejawy nawet takiej lekkiej hipokryzji, kiedy akurat <laughs> gra się w tak właśnie strzelanki. Wiecie, ja nie lubię, jak to mówią na przykład, ja nie lubię snajperów, ale jak gram snajperem, to całkiem nieźle mi wtedy idzie, więc mogę sobie postrzelać. Albo ewentualnie nie lubię, jak ludzie kampią, ale jak leżę na to, jak leżę na torach przez dwadzieścia minut, to jest całkiem spoko. No były takie różne akurat ekscesy, kiedy się grało w Battlefield albo właśnie nawet sam w samo Garden Warfare, ale akurat no, raczej w Battlefieldzie to po prostu więcej było spotykane. No bo umówmy się, że tam mając klasę snajper naprawdę można było dużo zrobić i ewentualnie też na przykład z taką pepeszą, również leżąc na torach można było ściągnąć dosyć wielu przeciwników, zwłaszcza że akurat ja zazwyczaj takim celem osoby spod torami byłem. E, mamy jakiś zombie? Nie mam, nie mam za dużo zombie akurat do, do przyzwania, ale mogę, co nie znaczy oczywiście, że przyzwać ich nie mogę. Pobuduję jeszcze jakieś tam po dziesięć punkcików, no bo jak wiemy z odcinka osiemnastego wszystkie punkciki są moje, wszystkie moje i ewentualnie idziemy do, do przodu. Tak jeszcze kawalątek, kawalątek do kolejnego, ale to kolejnego. O, tu jakiś ktoś, prze, ktoś przechodzi. Nie zgi- umrą, umrą, muszą umrzeć, muszą zginąć. Nie mogą, nie możemy dopuścić, żeby akurat e, jak nasz, żeby przerwali nam działanie. Nie, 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 tylko nie chili bomby. Dobra, czyli bomba na szczęście nie, za dużo tu nie zrobiła, leci jeszcze kolejna, ale na szczęście już wszystkie chyba się skończyły. Niestety przeciwnicy nie mają za aż tak dużo chili bomb w swoim ekwipunku, więc chyba damy radę jednakże przejąć. Po raz kolejny mnie ściąga Heisenberg, znaczy coś na kształt Heisenberga, bo wszyscy noszą tutaj te takie cylindry, takie ładne z czarnymi okularami i w sumie powiem wam, że akurat jeżeli chodzi o Breaking Bad, właśnie postać Heisenberga, z Heisenberga, to musiałbym kiedyś ją sobie właśnie ten cały ten serial Breaking Bad skończyć, bo y, jak ja oglądałem kiedyś dosyć regularnie, ale skończyłem na drugim sezonie, po prostu przez brak czasu postanowiłem, że dokończę sobie kiedy indziej, co nie zmienia faktu, że właśnie Breaking Bad mi się bardzo podobało. Nawet potrafiłem, chyba tam <laughs> pół pierwszego sezonu zrobiłem w jeden dzień, bo no cóż, nie chciało mi się akurat um, czekać na, czekać na kolejne odcinki. Znaczy nie chciało mi się po prostu, e, no jakby czekać na rozwój fabuły w kolejnych dniach, więc postanowiłem zrobić sobie taki malutki maratonik. No bo nie są, nie, bo nie mogę nazwać pół sezonu dużym maratonem, biorąc pod uwagę, że nie, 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 nie. Tam Chili Bean Bomba troszeczkę długo się uzbrajała, ale w końcu jednakże jej się udało. Sombrero Bean Bomb nie ściągnął niestety i może się chyba za bardzo zagadałem o tym Breaking Bad. Tak czy siak jednakże wszystkim polecam serial, całkiem, całkiem spoko, znaczy całkiem przyjemny bym powiedział, całkiem dobra fabuła, wyraziści bohaterowie. I w sumie nie nadaje się do recenzji, więc nic więcej wam nie powiem, po prostu zacznę grać dalej, bo na tym się chyba się byłoby skupić. Dobra, panie Heisenberg, czy tam nie Heisenberg, czy tam Heisenberg, czy tam inny y, Groszekberg. Najważniejsze jest to, żeby pan zginął, żeby pan, no niestety, ale nie, nie, nie dał rady przeżyć do kolejnego odcinka.
Widzę, że po raz kolejny mamy gdzieś tutaj akurat kolejny ogród i w sumie powiem wam, że niestety jeszcze nie za bardzo orientuję się w mapach Gardens and Graveyards, więc nie do końca wiem, gdzie jesteśmy. Niestety Doomshroom mnie dosyć mocno ściągnął, chyba się troszeczkę nie zauważyliśmy z kolegą, ale niestety nic, nie wycho-, nie, nic tutaj nie wygląda zbyt pozytywnie, bo jeszcze teleporter nie został ustanowiony, nie został tam, od, o, o, tam wiecie, no, nikt jeszcze tam tego teleportera nie zostawił. Postaram się wrzucić tam im kilka granatów, czy tam tych pocisków moich na samą górę, ale chyba tutaj dopóki nie znajdę schodów, to nic raczej z, z rady zrobić nie dam. Mógłbym o, o czym ewentualnie... O, tutaj jest ten Doomshroom, więc ja bym raczej uważał. Mi się, wydawało mi się przez chwilę, że tak się świecił ten Doomshroom złotą poświatą, a oczywiście oznaczałoby to, że ma akurat Black King Bara u siebie w ekwipunku, więc już zacząłbym troszeczkę panikować, ale na szczęście nie, na szczęście tutaj nie gramy w Dotę, gramy raczej właśnie w, no, Garden Warfare. Jest, rany boskie! Ile tu się przeciwników nazbierało? No bo z tego co widziałem, to jeden sunflower, zniszczyłem jednego sunflowera, drugi sunflower podniósł pierwszego sunflowera, to wtedy zniszczyłem pierwszego sunflowera, ale niestety ten drugi dopiero co podniesiony, niestety dał radę mnie ściągnąć i to był troszeczkę problem, bo w momencie kiedy tak szybko się te sunflowery wzajemnie podnoszą, jak już mówiłem, są te oczywiście dwie siostrzyczki, które to, prawdopodobnie, które to razem zawsze ze sobą tuż koło siebie starają się leczyć, no to średnio zazwyczaj to wypada w momencie, kiedy do takich siostrzyczek dołączy jeszcze taki peashooter, który to jest zawsze broniony przeciwko, jest, jest zawsze, zawsze ma leczenie, no, odporność na obrażenia. Mój, mój teleporter, mój, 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 mój ci on, dam radę chyba go zrobić, dam radę chyba zarobić punkciki. No troszeczkę późno niestety, jak na e, minutę do końca akurat czasu, ale jeżeli się zbierzemy chyba wszyscy w jednym punkcie, to mam nadzieję damy radę, dam, tak, damy radę, na pewno damy radę, tylko problem w tym niestety, że troszeczkę już tutaj się przeciwników zabrało. Zobaczmy, nie, nie mogę, od... dobra, odpalmy drona, zobaczmy, co ten dron nam tutaj wykryje. No, kawałek troszeczkę przeciwników leży sobie, akurat niestety zostałem szybko ściągnięty, bo ktoś tam już mnie przyuwa... Nie, dobra, nie, tu nie jest woda. Na szczęście nie wpadłem do wody, na szczęście się cofnąłem akurat z tego wyskoku, więc nie zginąłem jeszcze tak szybko. No, kolejny, po raz kolejny oczywiście starzy znajomi, te Toxic Picanony. W sumie akurat jestem na tym serwerze już chyba przez trzecią grę, to przy, w każdej, każdej z trzech gier właśnie był akurat ten właśnie gościu z Toxic Picanonem. Niestety znowu po raz kolejny jakiś szerw mnie zachodzi od tyłu, nie mogę w niego trafić, bo strajfuje z lewo na prawo i chyba po raz kolejny zostaję ściągnięty za pomocą tego sześciostrzałowca. Już bo nawet wolę nie myśleć, jakie akurat mam ratio w tej chwili, czy mam duże, czy mam małe, no niestety chyba prawdopodobnie będzie w okolicach zero pięćdziesiąt. Na szczęście e, miałem coś powiedzieć, ale zapomniałem. Na szczęście może się to zmienić, bo już niedługo wychodzi przecież Garden Warfare dwa, a w Garden Warfare dwa oczywiście będą lep-, będą większe, będzie więcej mechanik, będzie, będą lepsze stwory, ben-, znaczy będą lepsi zombie, będą lepsze rośliny i po prostu będzie wszystkiego więcej, wszystkiego, wszystkiego co dobre będzie jak najwięcej, będzie po prostu można trochę więcej gameplayu wyciągnąć z jednej i tej samej gry.
Znaczy, zastanawiam się w ogóle, czy Garden Warfare akurat dwójka osiągnie taki sukces kasowy, jak, osi- jak osiągnęłaby jedynka. Znaczy nie wiem w ogóle, czy jedynka dobrze się sprzedała, czy nie. Mam nadzieję oczywiście, że dobrze, ale chyba najwięcej się raczej sprzedało na przecenach, no bo nie da, nie da się chyba ukryć, że Garden Warfare jeden akurat no by, było dosyć jakąś rewolucją, tam innowacją, ale nie sprzedało się tak dobrze jak C S. Yy, niestety, nie, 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 to było słabe. Yy, nie, off, na szczęście nie zginąłem. Ale miałem taki ładny plan, żeby wychodzącego z zawiękła przeciwnika tam podrzucić tam bombą. Niestety oczywiście się to wszystko nie udało, bo zaszli mnie z dwóch stron, tam z lewej, z prawej. Ewentualnie znowu jestem zero trzy. Niestety przeciwnik już mnie dominuje. Szkoda, szkoda. Dobra, gdzie ja jestem? W okolicach em, akwarium czy jakiegoś cyrku, więc wyjdę na przeszpiegi. Może uda się zobaczyć coś na tej mapie. Już widzę akurat tam na samym końcu jest, jaka, jest posiadłość. Tutaj oczywiście lata sobie... Crazy Dave tam lata? Ktoś gra Crazy Dave'em? Chyba tak. Niestety nie mogę oczywiście do niego podlecieć, bo za wysoko jest. Jakbym mógł go dronem ściągać, byłoby dużo prościej, ale oczywiście dronem go ściągać nie mogę. A tutaj stoi jakiś sobie sunflower. Zaraz chyba szybko zginie. Mam nadzieję, że nie zauważył jeszcze mojego drona. Jak zauważył, będzie smutek. Ale no już chyba oczywiście oczy-, okazał się smutek. Na szczęście jednakże wykazała analiza terenu fakt, że jesteśmy w stanie zobaczyć, co się dzieje akurat na, na Wrońcach, czy tam na innych akurat basztach, dorodkach całego przedsięwzięcia i wychodzi na to, że duża ilość właśnie pse-, pea-shooterów koncentruje się w okolicach przed, przedmieść tego zamku, znaczy po prostu na przodzie samego zamku. Przejdę, przeszedłbym więc sobie tak drogą tam gdzieś tą z lewej, z prawej, pan Herderreine niemiecki oczywiście nie da rady nas tutaj, um, nie da rady nas tutaj, um, powstrzymać przed tym i ewentualnie wchodząc do tuneli, mam nadzieję, że spotkam się z kimś w takim malutkim koment-, korytarzu, bo powiem wam, że akurat właśnie takie spotkania w małych korytarzach kojarzą mi się najlepiej, że po prostu najłatwiej akurat jest według mnie, e, w takich malutkich, e, kory-, pomieszczeniach walczyć z kimś jeden na jeden. Właśnie, zwłaszcza, że kiedy ktoś jest zapatrzony w ścianę i niestety, ale nie uważa na to, co się dzieje za jego plecami. No niestety, w momencie, kiedy możemy zost-, możemy zostać za-, zostać zajść, zajśnięci, zajśnięci od trzech stron, niestety trzeba patrzeć na każdą z nich. I z tego co widzę, to nie zginąłem od przeciwnika zwykłego, tylko właśnie od jakiegoś Dark Energy małego, małego, słodkiego piszu, nie peashootera, ale sunflowerka. No cóż, jedźmy więc dalej, bo oczywiście to raczej nie chodzi tutaj o to, żeby zostać. Spro-, spróbowałbym się dostać do tego teleportera. Problem w tym niestety, że te, do teleportera mogę mieć problem się dostać. Znaczy po prostu, że... Nie, zaraz, jest ten teleporter. Tutaj? To czemu jeszcze go nikt nie podniósł? Czy ja jestem jedynym inżynierem w tej drużynie? Wydawało mi się, że jest ich więcej, no ale dobra, skoro nikt jeszcze dzisiaj na to nie zadecydował, no to w sumie czemu nie? Ja bym akurat sobie tutaj Eee, dopomógł naszej drużynie. Przy okazji od teleportera również jest dobre wejście, bo tutaj zaraz są gdzieś tunele właśnie, kanały, em, pod właśnie zamkiem, dzięki czemu jeszcze jeden zombie zostanie podniesiony i tylko problem, że nie, tylko nie chili, nie!
Nie wiem, w jaki, w jaki sposób udało mi się przeżyć całą maskaradę z tą Chili Bean Bombą, bo myślałem, że byłem tuż koło niej, ale okazuje się, że chyba ściana była zbyt twarda, żeby cokolwiek przeciwnicy byli w stanie zrobić, więc wchodzimy po schodach, z, już mam... Dobra, nie, to jest mój, więc rzuciłem sobie granatem, oczywiście w mojego sojusznika, to nie było też zbyt ładne. Nie zmienia to jednak faktu, że możemy wreszcie wejść do środka, do przeciwników, już od razu wchodzimy, tylko problem w tym, że jestem otoczony przez jednego przeciwnika i małego półprzeciwnika. Nieważne. Nie, dobra. Już oczywiście moje palce były zbyt szybkie, nie dałem sojusznikowi się podnieść. Jesteśmy na szczęście już tuż koło tych tuneli, więc jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz. I jeszcze raz zginę, i jeszcze raz zginę, i jeszcze raz zginę. Jest, jaki jestem słaby. Jak ja dawno w Garden Warfare nie próbowałem grać. No cóż, bywa i tak, jeszcze kogoś tu podnieśmy, zastanawiam się w ogóle, jakie mam questy. Niestety akurat sam się podniósł gość z sojusznikiem. A i dobra, no jest jeden quest, żeby zniszczyć dwadzieścia pięć roślin. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze to zrobić akurat w, da-, w danym momencie, w tym jeszcze odcinku, w tym akurat danym... Eee, nie, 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 nie. Oj, to chyba był zły pomysł, to chyba był bardzo, ale to bardzo zły pomysł, żeby się usadowić tak wszyscy w tym okienku, bo jeżeli, jeżeli przeciwnicy wyczuli nasz teleporter, to już zaczynają się ustawiać po to, żeby wszystkich z tego okna ściągnąć. To nie było naprawdę dobry pomysł, żeby wszyscy, wszyscy szli do tego teleportera. Ale to może, skoro wszyscy się gromadzą wokół teleportera, to może przednie wejście jest yy, otwarte. Może tutaj akurat nikt nie stoi. Znaczy, no wątpię, no bo ktoś prawdopodobnie patrzy wszystkie, wszystkie miejscówki, ale jakbym chociaż raz, chociaż przez chwilę próbował tutaj przejąć, doprowadził do overtime'a, mogę się stać w tym momencie bohaterem całej rozgrywki. Jeżeli nie, nie uda mi się zginąć jeszcze przez parę sekund, mogą, mogę doprowadzić do momentu, w którym to moi sojusznicy do, a, tak, dojdą, no uważaj, oczywiście. Przegraliśmy i to z Kretesem. Przegrałeś z Kretesem. Jak była postać w Reksiu, tam w grach z serii Reksiu był Kretes właśnie, zawsze jak wygrywał mówił przegrałeś z Kretesem. Niestety przegraliśmy z Kretesem. Ratio miałem zero przecinek siedemdziesiąt dziewięć, ale za to zarobiliśmy odpowiednio dużo pieniędzy, żeby otworzyć kolejną paczkę spektakularną z bohaterem. Zobaczmy, co on tym razem nam wylosuje. Yes! Toxic P Cannon! Będę w stanie być cancer dla przeciwników. Będę wszystkich wprowadzał w naprawdę zły nastrój poprzez moją złą naturę toksyczną. Dlatego nie dość, że mam toksycznego zombie, to jeszcze teraz jest toksyczny e, Sam Shooter. Dlatego od, odpowiednim teraz motywem będzie pójść się do Garden Ops, żeby tutaj nikogo nie denerwować, ewentualnie w samej grze, w samej grze multiplayer. Dlatego przejdźmy sobie do Garden Ops, a zapraszam was na kolejną rozgrywkę. Ciąg dalszy w części drugiej. Do zobaczenia, trzymajcie się. Tschüss.